Witam was, ludziska, bardzo serdecznie w Assassin's Creed 2. Jezusie Nazareński, jak ja dawno nie grałam w Assassin's Creed 2. Masakra. Ostatni raz to ja przeszłam Assassin's Creed 3. I ludziska, nie powinnam grać w Assassin's Creed 3 przed nagrywaniem dwójki, ponieważ te sterowanie, na które narzekałam w poprzednim odcinku, mnie tak rozleniwiło. No dobra, przestajemy pierdzielić o farmazonach, a zmieniłam język gry. Mam nadzieję, że jest lepiej, bynajmniej mi się wydaje, że jest lepiej, ale pożyjemy, zobaczymy. Zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie.
Padre? Federico?
Ser Ezio, scusate, mi dispiace.
Che è successo? Dove sono tutti?
Hanno portato vostro padre e i vostri fratelli a Palazzo della Signoria, in prigione.
E mia madre? Mia sorella?
Ezio.
Claudia. Stai bene?
Sì, ma nostra madre...
È sconvolta. Ha opposto resistenza e loro...
Qui sono in pericolo. Puoi portarle da qualche parte?
Sì, sì, da mia sorella.
Bene, d'accordo. Intanto andrò a trovare mio padre.
State attento, Messer Ezio. Le guardie cercavano anche voi.
Mogę dać im się złapać! Przynajmniej będzie okazja do spuszczenia im w pierdzielu! Ale dobra. No to idziemy. Najlepiej będzie dachem się przejść. Coś mi tak mówi. Tak. Coś nie coś zaczyna mi się przypominać. Co to będzie za misja? O Jezusie! A, złapał się. A w tym filmiku to ja nacisnęłam ten przycisk głowy, wzroku orła. Ale nie wiem, never mind, nieważne, nieistotne. Dobra. Jezusie! Już myślałam, że spadnę. Niechybnie w dół.
Ogólnie to też zaczęłam grać sobie w Sims 4, ale szczerze mówiąc w cholerę mi się nie podoba ta część Simsów. Pierdzielaj, panie! Nie widzisz tu nikogo! Wydawało ci się, że widzisz. Tak naprawdę to była Mara. I mam nadzieję, że nie będzie z dźwiękiem problemu, bo jak ja słyszę, to chyba będzie. Ale mam nadzieję, że na nagraniu tego nie będzie słychać, tych takich rozgłosów. No, a zapomniałam, że Ezio jeszcze nie ma tego takiego doskoku. A! Zapomniałem. Dobra, on sobie stoi tyłem, żeby tylko mu się kuźwa nie zachciało odwrócić. Bezpiecznie. Bezpiecznie stoi sobie tyłem tempa pała. A my się wbijamy na górę do naszego ojca. By się dowiedzieć, co się stało, Jezusie Nazareński. Co się stało, dlaczego został uwięziony? I dlaczego ja mam...
Ezio.
Padre, che è accaduto?
Qualche percossa, ma sto bene. Che ne è di tua madre e di tua sorella?
Sono al sicuro.
Ci ha pensato Annetta?
Sì, ma ve l'aspettavate?
Non in questo modo e non così presto. Ma ora questo non conta.
Che volete dire? Spiegatevi!
Non c'è tempo, ascolta bene. Torna a casa. Nel mio studio c'è una porta segreta. Usa il tuo fiuto per scoprirla. Lì troverai una cassa. Prendi tutto ciò che contiene. Molte cose ti parranno strane, ma hanno tutte grande importanza. Hai capito bene?
Sì.
Bene. Tra queste c'è una lettera, assieme ad alcuni documenti. Ho bisogno che tu porti quelle carte a Messer Uberto. Era con me nel mio studio stamane.
Il gonfaloniere, me ne ricordo. Ora vi prego, ditemi che accade. È opera dei pazzi tutto questo. C'era un messaggio per voi alla Colombaia, diceva...
Va, Ezio, presto!
Aha, no dobra, no to co? Zwijamy się stąd.
Oczywiście nie doskoczyłam, bo oczywiście dlaczegoż miałabym tutaj doskoczyć dotąd? Przecież Ezio nie Connor, który skacze na dupne odległości. No skaczże! Nic ci się nie stanie, a nie mówiłam? Ty mnie po prostu w ogóle nie słuchasz. Pało ruska! No dobra. Fabuła w tej części gry jest, no, świetna. Jak ja pierwszy raz grałam, no to ja pierdzielę moje zdziwienie na niektóre rzeczy. Tylko tyle, że cholernie nie podoba mi się motyw tylu bab! Ja jebie, po cholerę w tej części tyle bab jest! To jest przerażające. Po jaki chuj nam tyle bab? Naprawdę, Ezio powinien zbierać każdy grosz na alimenty. Bo jak... Nie, no po prostu... Ja się dziwię, że on dożyje tych 50 kilku lat. Przecież takim życiem, co on żyje, to powinien na jakąś chorobę weneryczną. Ale co ja tam wiem przecież, ludziska. Jestem tylko biednym... <laughs> Nieważne czym. Dobra. I ja w połowie tej gry przestanę już ogarniać, która baba jest po co, kim i po jaki chuj. Ale dobra. Brotherhood jest lepszy. Nawet pod pewnym względem od Assassin's Creed trójki Brotherhood
Mio padre ha detto che qui c'era una porta.
jest lepszy. A tu co? Ukryty pokój! No już biorę, już, już. Co dostanę? Co dostanę? Co jest w tej skrzyni? A nasz zestawik. Assassino. I o dziw jest na niego dobre. Nie wiem, może strój z młodych lat Giovanniego.
Devo consegnarli a Messer Alberti.
Uuu, jak wyglądam! Nice! Ale i tak ten strój nie jest tak fajny, jak go przefarbuję. Wtedy to będzie ekstra. Mam.
Traditore!
Ehi, perché quelle spade? Non dovreste arrestarmi?
No!
Che volete dunque?
No, atakuj.
Che tu muoia!
Beh, questo non accadrà. Quindi perché non cerchiamo delle alternative?
Pięknie! Mój miecz w zestawie się dobrze sprawdza. Nice! Ciekawa jestem, czy wszystkie takie zestawy dostają miecz gratis.
L'arte del cambio ammonisce i suoi membri.
Musiałabym zapytać w...
Avrà un abito meno che
Kto, co, gdzie, jak.
Laggiù!
No to...
Là! Là!
No. Haha. Jeśli będę... Nie, to już tu... Nie, ja chcę walczyć! Niech ktoś mnie jeszcze zaatakuje! Błagam! Zaatakujcie mnie! A, dlaczego? Pały ruskie! Jak ich nie ma, to potrzebuję. Jak są, to ucieka się. Otwieraj, pało!
Ezio Auditore, che cosa ci fai qui a quest'ora?
Io non...
Aspetta, prendi fiato, riordina i pensieri.
Hanno arrestato mio padre e i miei fratelli. Questo è per voi.
Ah, ora capisco. C'è stato un malinteso, Ezio. Rimedierò a tutto domani.
Come?
I documenti che mi hai portato contengono prove di una congiura contro la tua famiglia e contro la città. Presenterò questi scritti domattina all'udienza e saranno liberati.
Vi ringrazio, signore.
Di nulla, figlio mio. Hai bisogno di un posto sicuro. Sei il benvenuto qui.
Nie, dzięki.
No, grazie. Ci incontreremo in piazza.
Sta tranquillo, Ezio. Andrà tutto per il meglio.
Ty gruba pało! Kto to był za twoimi plecami? I dlaczego zrobił się nagle dzień? Ja jebie! Aha. Przecież ja tutaj chyba przybiegłem w nocy? Jezusie Nazareński, co jest z moją pamięcią? Ja już nawet nie kojarzę, co robiłam chwilę temu. Jak ja sobie radzę w McDonaldzie, to ja nie wiem. Tak, w McDonaldzie pracuję. Normalnie jestem robotnikiem McDonalda. To jest czasem niewdzięczna praca.
Preso una protesta inviando a Firenze un altro segnale di disobbedienza. Pare che i giovani della abbiano radunato i membri della nostra onorevole delegazione e ne abbiano denudato le terga.
Dobra. Dobra, co się tam stanie? Ja chcę walczyć! Walczcie ze mną! Bijcie się ze mną! Nie mogą. Pały ruskie. Łyse. <gasps>
Giovanni Auditore, voi e i vostri complici siete stati accusati di tradimento. Avete delle prove da presentare a vostra discolpa?
Sì, i documenti che vi sono stati consegnati la notte scorsa.
Temo di non sapere nulla di tali documenti.
Sta mentendo! Devo avvicinarmi.
Co?
In assenza di qualunque prova contraria alle accuse, mi vedo costretto a dichiararvi colpevole. Voi e i vostri collaboratori verrete pertanto condannati a morte.
Sei tu il traditore, Uberto! Sei uno di loro! Oggi potrai anche toglierci la vita, ma avremo la tua in cambio! Lo giuro, noi ti...
Padre!
Co?
Laggiù! Prendete il ragazzo! È uno di loro!
Ti ucciderò per ciò che hai fatto!
Ja! Jebie.
Guardie! Arrestatelo!
Ej, mój miecz! Z zestawu!
Uccideteli.
Ti conviene scappare, ragazzo. Svelto.
I mamy uciekać jak ta ruska pała! Dlaczego nie jestem tchórzem? Biegnij! Ezio! Nie jestem tchórzem!
Dzień dobry, znowu szubienica. Ale ja jebie, dlaczego ja tego nie pamiętałam? Że zabiją nam ojca. Jak? Dlaczego? <gasps> Kurde. <laughs>
Ehi, potreste far male a qualcuno.
Możecie się ze mnie teraz ludziska śmiać, ale aż mi łza się zakręciła wokół. Jak? Ja pieprzę. I nasz miecz z zestawu! Dlaczego? Jestem teraz bezbronny. A, dobra. I dalej nie ogarniam, po cholerę Ezio ma tą pelerynę.
Ho una piccola richiesta per te. Ho identificato alcuni strani segni che appaiono nell'Italia del Rinascimento. Non so a che cosa servano, ma vorrei che mi aiutassi a scoprirlo. Rebecca ha indicato la loro posizione approssimata nel database con un'icona a forma di occhio e li ha fatti anche brillare. Facci attenzione.
Ser Ezio, grazie a Dio, vi ho cercato dappertutto.
Io non sono riuscito a fermarli, Annetta. Ci ho provato, lo giuro, ma c'erano tante di quelle guardie.
Vi prego, venite con me. Bisogna che vi togliate dalla strada.
E mia madre e mia sorella?
Sono in salvo. Vi conduco da loro.
No, è pericoloso muoverci insieme. Dimmi dove devo andare, ci vedremo lì.
Da mia sorella, appena a nord del Duomo.
Vado subito.
Szkoda, że nie ma takiego modu w grze, którego można pobrać, żeby Ezio miał pelerynę Razjelima. Oczywiście wiem, że połowa z was nie ogarnia, co to jest ten Razjelim, ale co tam?
A i teraz jestem ścigany. Dobra, dojdę do wykrzyknika i skończę na dzisiaj. O cholera, i tak ten odcinek będzie zbyt długi. Zbieram na alimenty. Dobra, koniec tej zabawy. Pozbieram na alimenty poza nagrywaniem. Tak, tak, pamiętam, że muszę jak najbardziej możliwie omijać te czerwone kropki. Cholera jasna! Ale ja tchórzem nie jestem! Ja chcę walczyć! Chcę zabijać! Niech to pała trzaśnie! Trzeba się będzie wdrapać na dach. I oczywiście dachem jest przyjemniej. Co to jest? Aha. Ściana. No nie, łucznicy! Jezusie, złap się! Nie wiem czego, ale się złap. To jest nie fair! Jestem bezbronny! Nie mam broni! Nie mam kurwa broni! Aha, nie mogę go jeszcze zdjąć, bo Ezio jeszcze tego nie potrafi chyba. Tak. Nie to nacisnęłam. Nawet ja tego nie potrafię! <laughs> To wszystko przez ten czas, co nie nagrywałam, w ogóle nie grałam w Assassin's Creed 2. Dobra, jak on jest ustawiony tyłem?
Laggiù! Non andrai da nessuna parte!
Ty! Pało, daj mi swój miecz! Nie go, nie go, nie go! Tak, Ezio, ja wiem, że lubisz kłaść rękę na dupie pokonanej osoby. Connor również to lubi. Miecz mi weź! Pało Ruska! Weź mi ten miecz! Weź mi go! Ty pało! No kuźwa, nie, no nie, nie wierzę, no nie! Mam być totalnie bezbronny? Przecież jak ich będzie kuźwa dwóch, to ja już nie żyję.
Aha. Jest punkt obserwacyjny, ja go chcę! Ja go chcę! Ale gdzie on jest? Cholera. Nie, nawet w tą stronę, co ja idę. Punkty czerwone są na dole, a ja jestem na górze, czyli nic mi nie grozi, z tego wynika. Chyba. Dobra, punkt obserwacyjny, wykrzyknik i kończę na dzisiaj, bo materiał będzie długi. Za cholerę nie mogę zrobić, żeby był na pełny ekran w YouTube. Nie wiem, jak to się robi, już po prostu pomysłów nie mam, nie? Ale dobra. Od Assassin's Creed 1 ta synchronizacja jest OP. Po prostu jest genialna. Dobra, uciekamy od czerwonych kropek. Co? Po prostu nie wierzę, no po prostu no nie wierzę. Nasza matka i siostra wylądowały w burdelu? Seriously? Nie. Nie wierzę. Tylko żeby matka w rozpaczy po ojcu nie wciągnęła się w wir pracy. No burdel jak nic.
Forse abbiamo sbagliato casa.
No, no, è quella giusta.
Chyba se żartujesz. Chyba se jaja szmato robisz.
È un piacere fare la vostra conoscenza, Messer Ezio. Annetta parla molto bene di voi. Ora capisco perché.
Apprezzo le vostre cortesi parole, Madonna.
Ti prego, chiamami Paola.
Grazie per l'asilo offerto alla mia famiglia, Paola.
Era il minimo che potessi fare. Devi essere stanco. Magari vuoi...
No, grazie. Non posso restare.
Perché? Dove vuoi andare?
A uccidere Uberto Alberti.
Comprendo il tuo desiderio di vendetta, ma il gonfaloniere è un uomo potente. E tu non sei un sicario, Ezio.
Risparmiami la predica.
Ma posso far sì che lo diventi.
E perché dovresti insegnarmi a uccidere?
No, no. Io ti insegnerò a sopravvivere. Vieni.
Nie, nigdzie nie idę! Pierdziel się, kobieto! I niech ktoś mi wytłumaczy, dlaczego te baby noszą za małe kiecki! Ja pieprzę, przecież to jakie to musi być ciasne! Poznaj zwyczaje dziwek? Tak, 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 wiem, kurtyzan, ale dla mnie kurtyzana będzie zawsze dziwką. A, nie, nie mogę! Koniec! Enough! Nie, na razie ja to odrzucę. W następnym nagrywaniu spotkamy się w tej oto właśnie misji. To jeśli... No ale i tak to jest dziwne, kurde. Ta dziwka będzie nas uczyć kraść, co już umiem. Po co się uczyć czegoś, co potrafię? Ja pieprzę. To tak jak w szkole. Uczą niepotrzebnych rzeczy. Dobra. To jeśli oglądaliście, to dzięki, miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru. Jeśli dotarliście do końca, to bardzo wam dziękuję, że wytrzymaliście ze mną ten czas. No to pa!